Trzy cechy, które powinien mieć nowy prezydent Kielc, jeśli chcemy, żeby nasze miasto znowu się rozwijało, a nie zwijało. Po pierwsze, doświadczenie. Ostatnie dziesięć lat to czas zastoju i marazmu w Kielcach. Wiele rzeczy zostało zaniedbane. Ratusz ogarnął chaos i marazm. To nie czas na eksperymenty, to nie czas na uczenie się zarządzania miastem przez młodych polityków, którzy wyczuli szansę. Kielce mogą bezpowrotnie stracić swoją pozycję, jeśli uwierzymy w magiczne zaklęcia i zmarnujemy kolejne pięć lat. Po drugie, umiejętność zarządzania dużymi strukturami. Miasto to nie jest kilkuosobowa drużyna sportowa czy mały oddział partii politycznej. Miasto to złożona struktura, którą należy twardo i skutecznie zarządzać. Trzeba mieć kompetencje w zakresie tworzenia długofalowej wizji, rekrutacji odpowiednich ludzi i egzekwowania ich obowiązków. To także kwestia znajomości finansów i złożonych mechanizmów gospodarczych. Po trzecie, zrozumienie biznesu. Wszyscy od lat mówią, że Kielce potrzebują nowych inwestycji, lepszych miejsc pracy, rozwoju i szans dla młodych. Jednak nikt tego nie zrobił. Dlaczego? Bo brakuje realnego zrozumienia potrzeb biznesu. Bo urzędnicy mówią innym językiem niż przedsiębiorcy. Kandydaci i kandydatki, którzy tego nie rozumieją, nie postawią tego miasta na nogi. Choćby nie wiem ile razy zaklinali rzeczywistość. siódmego kwietnia wybierzmy mądrze.